Xiaomi produkuje tyle smartfonów, że trudno się w tym wszystkim połapać. Dlatego dzisiaj Wam opowiem o kolejnym z nich, który ma w dopisek Lite. Xiaomi już kombinuje z nowym Xiaomi dwanaście Lite New Edition, który w sumie będzie bardzo ciekawy.
Na razie przecieki mówią o pięćdziesięciomegapikselowym aparacie głównym, czyli zapewne takim wyciągniętym z flagowców, a do tego dwa aparaty selfie umieszczone na środku górnej części ekranu i do tego Snapdragon siedem generacji pierwszej, więc zmian będzie więcej niż rok temu. Wracając jednak do dzisiejszego bohatera, bez zmian jest to telefon smukły, choć nie tak jak rok temu. Dostał spłaszczenia wszędzie obecnie modne, ale te ścięcia nie są agresywne i telefon trzyma się dobrze w dłoni. Za to pochwała, bo w linii Redmi Note jedenaście Pro z tymi ścięciami miałem trochę problem. Na froncie mamy szkło Gorilla Glass pięć, z tyłu jest oszronione szkło hartowane, ale tutaj już nie ma pewności co do producenta. Ramka jest plastikowa, ale daje dobre wrażenie. Jest certyfikat I P pięćdziesiąt trzy, czyli to odporność na podstawowe zachlapania, nic więcej. Aparaty wybitnie mocno nie wystają, są estetyczne, ale obudowa poprzedniej generacji mimo wszystko do mnie bardziej trafiała przez swoją masę i niespotykaną grubość.
Są pewne zmiany w ekranie, ale czy istotne? Ocencie to sami.
Jest to wyświetlacz o przekonnej sześć i pięćdziesiąt pięć setnych cala z tą różnicą, że reprodukuje sześćdziesiąt osiem miliardów barw zamiast miliarda w poprzedniku. Po co to? Nie mam pojęcia, skoro już przy miliardzie odcieni ludzkie oko nie wyłapuje różnic, ale pozostawiam tę kwestię. Jest to oczywiście O L E D, ale w tym wypadku odświeżony w stu dwudziestu hercach zamiast dziewięćdziesięciu, jak w poprzedniku. Niestety nie mamy informacji w systemie o trybie adaptacyjnym, ale on działa i schodzi do sześćdziesięciu herców, gdy nic na ekranie się nie dzieje. Pod kątem jasności jest to samo co w poprzednim modelu. Jest to jasny wyświetlacz i z pracą na dworze nie miałem problemów. Kolory są ładnie nasycone, jest dla nich też tryb adaptacyjny, który pracuje odpowiednio z balansem bieli. Rezultaty są dobre i do ekranu nie mogę się przyczepić.
Szybko jeszcze powiem, że w skanerze linii papilarnych zaszyty jest skaner tętna.
Podobnie jak sam fakt, że skaner jest pod ekranem, a nie na prawej krawędzi. To zmiana na plus, tym bardziej, że skaner jest bardzo szybki, ale i tak w żaden sposób pod kątem tempa działania nie może równać się z rozpoznawaniem twarzy. Ten dzik działa praktycznie pod każdym kątem, praktycznie zawsze i to na pstryknięcie palcem. No wow, aż momentami przesadnie dobrze działa i sprawdzając godzinę też wykrywa podniesienie i odblokowuje ekran. Z jednej strony wydajność jest bardzo dobra, z drugiej nie zmienił się procesor względem wersji New Edition. Mowa w obu przypadkach o procesorze Snapdragon siedemset siedemdziesiąt osiem G, a ten w Antutu uzyskał pięćset siedemnaście tysięcy punktów. Wynik niezły i na pewno wydajności na dwa kolejne lata nie zabraknie. W naszym kraju znajdziecie go w wersji sześć lub osiem gigabajtów RAM i opcji sto dwadzieścia osiem gigabajtów przestrzeni na pliki. Niezrozumiale kolejne smartfony Xiaomi tracą slot kart S D. Poprzednik miał, ale Xiaomi dwanaście Lite nie pozwala rozszerzyć pamięci. Na szczęście dwanaście Lite nie ma problemu z nagrzewaniem. Oczywiście mamy tutaj Androida dwanaście wraz z M I U I trzynaście i można oczekiwać, że Android trzynaście na nim się znajdzie. Niestety w tym modelu przypomniało mi się koszmary Xiaomi nazwane opóźnione powiadomienia. Potrafią regularnie przychodzić z kilku do kilkudziesięciominutowym opóźnieniem. Nie rozumiem, dlaczego Xiaomi nie potrafi zrobić z tym porządku raz na zawsze. Prędkość pracy systemu jest bardzo dobra, nic się tutaj nie przycina, działa szybko, a RAM nieźle trzyma aplikację w pamięci. Mamy tutaj ekran zawsze włączony, ale niestety ograniczony do dziesięciu sekund po zablokowaniu wyświetlacza. Kolejna bezsensowna z punktu widzenia użytkownika decyzja.
I to nie jedyna.
Niestety Xiaomi postanowiło wyrzucić z obudowy czujnik zbliżeniowy, zastępując go wirtualnym, czyli algorytmem bazującym na danych z aparatu. Prawda z nim jest taka, że wszystko zależy, jak trzymacie telefon podczas rozmów. Jednym będzie telefon wariować, innym nie. Na tym poziomie oczekuję jednak fizycznego czujnika. Mamy tutaj pięć G, internet działa bardzo dobrze, jest też N F C, dobra jakość rozmów, a G P S o dziwo nawet nieźle wskazuje kierunki w trybie pieszym, a to w średniakach nie jest oczywiste. Niespodzianki to nie ma z tym modelem. Poprzednio nie było jacka trzy i pół milimetra i sytuacja w kolejnej generacji nie zmieniła się. Są za to głośniki stereo, które mają dwa dosyć symetryczne pod względem głośności krzykacze. Są donośne, grają czysto i mogę spuentować, że to są po prostu dobre głośniki w tej cenie.
Zestaw aparatów również się zmienił. Tu coś dodali, tu coś zabrali.
Dodali sto osiem megapikselowy aparat główny w miejsce sześćdziesięcioczteromegapikselowego, ale zabrano świetny obiektyw telemakro i wrzucono ochłapy w postaci dwumegapikselowej jednostki, którą trudno w ogóle nazwać aparatem. Nie mamy tutaj optycznej stabilizacji obrazu, którą można, a nawet powoli trzeba wymagać w tej cenie, czyli powyżej dwóch tysięcy złotych na start. Aparat szerokokątny ma tylko osiem megapikseli.
Obecnie jest sto pięćdziesiąt smartfonów z matrycą, która jest właśnie tutaj. A między innymi jest to smartfon taki jak Huawei Nova dziewięć S E, Xiaomi Redmi Note jedenaście Pro Plus czy Xiaomi jedenaście T.
Ten model ma dosyć ciężką dynamikę, za tym sformułowaniem kryją się mało szczegółowe cienie skierowane ku niższej ekspozycji i raczej leniwym H D R-em. Z drugiej strony to nic nowego dla Xiaomi, oni po prostu tak programują swoje aparaty. Za to jest tak mało szumów na zdjęciach, a obraz jest ostry, ale nie ma przeostrzeń. To warto docenić. Kolory oczywiście są podbite. Super, że dwukrotny zoom cyfrowy oferuje pod kątem szczegółów taki sam poziom co główny widok, także jest lekka poprawa obrazu przy zoomie. Trochę wtedy jest gorszy pomiar światła, ale mimo wszystko te fotki wyglądają soczyście.
O dziwo ośmiomegapikselowy szeroki kąt nie generuje mydlanych zdjęć. Kurczę, to spora niespodzianka dla mnie. W tym modelu jest nagrywanie w cztery K wspierane przez elektroniczną stabilizację obrazu. Nie jest to nic powalającego, widać przeskoki skutkujące chwilową utratą ostrości, ale nie ma bujania na boki. Ostrość jest cacy, detali jest dużo. Tak czy inaczej filmy można w tej cenie zrobić jeszcze lepsze. Aparat do selfie ma trzydzieści dwa megapiksele i to też zmiana względem Xiaomi jedenaście Lite pięć G New Edition. Te fotki są bardzo miękkie i mimo że detali jest wystarczająco, to coś mi w nich nie gra. Może to efekt dosyć agresywnego domyślnego wygładzania, które trochę gubi się przy sztucznym świetle. Jest ładne wycięcie tła i całościowo są to dalej mimo wszystko zdjęcia całkiem ok. Na placu boju pozostał akumulator. Ma pojemność cztery tysiące trzysta miliamperogodzin, co przekłada się na około jeden dzień pracy na jednym ładowaniu. W nocy sporo procentów spada, także polecam rozsądnie podchodzić do ładowania. Uzupełnianie energii poprawiono i z trzydziestu trzech watów zrobiło się sześćdziesiąt siedem watów, a to skutkuje pięćdziesięcioma minutami do pełnego naładowania od zera. Nie mamy ładowania indukcyjnego i tego typu bajerów.
Uczciwie mówiąc, Xiaomi dwanaście Lite wypadł trochę lepiej niż na początku się spodziewałem i lepiej niż przewidywałem w pierwszych wrażeniach, co nie zmienia faktu, że na starcie i tak jest moim zdaniem zbyt drogim smartfonem względem tego, co możemy kupić obecnie na rynku. Przede wszystkim brakuje mi optycznej stabilizacji obrazu, a smartfonów ze Snapdragonem siedemset siedemdziesiąt osiem G na rynku jest dużo i to w większości właśnie tych tańszych. To wszystko z mojej strony, wielkimi krokami zbliżamy się do podsumowania dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a będą też największe rozczarowania. To tyle z mojej strony, cześć i do zobaczenia.